No i dobra, i jesteśmy w tym świecie. Jesteśmy w tym świecie. I co tutaj? Speak with Loti in Fortress Arno. Jakąś z Loti ma się porozmawiać. Zobaczcie, jak to zajebiście wygląda.
That was Gigantrite!
Oh, I heard that it's passing Wisperian today.
What's going on? Możemy posłuchać, co oni tu mówią. Różne historie fajne. I jest tutaj ta jakaś Leti.
Oh, I forgot the map.
Loti. Hello.
Adventurer, why are you here? Oh, I was just about to go back and get it. Thanks. Oh, I need to repair something in Crescent Town. Since you're here already, do you want to go to the training grounds with me? <laughs> It's been a while since you've seen some action.
Oczywiście. Rozegrajmy samouczek, trening. Zobaczmy, jak to wszystko lata, działa.
I'm sure it's nothing too serious or urgent. Besides, today is the day when Gigantrite passes by Wisperian. Wisperian will be full of energy today, so let's take it easy. Why don't you take this chance to try out a different weapon? You can't keep using that broken sword forever. Then we can go to Moonshade Town. What do you say?
Now, let's go.
Dobra.
Stairs are broken. Be careful, my friend.
Idziemy do miasta.
Seems like Clay is here too.
Wybrać jakąś broń, z tego co zrozumiałem.
A special occasion.
Możemy sobie tu podsłuchiwać różne akcje, co tu się dzieje, o czym oni mówią.
Toiho, where are you headed? You seem nervous.
No, I'm not nervous. No i takie tam można z nimi sobie pogadać. Na razie tylko możemy sobie pogadać. Później podejrzewam, będzie tego o wiele więcej. Tu cały czas mam tego padzika, jak to wygląda. Dobra, move, dash, morph, atak, RB, skill set. Dobra. Także idziemy cały czas tutaj z tą misją.
Today's the day where the massive divine beast called Gigantrite comes by.
What are you doing? Let's go inside.
Yeah, come on. No i
Oh, I'm surprised to see anyone here today. Want to try out some weapons? We've prepared all kinds of weapons. You may need to carry various kinds to be ready for any situation.
alright. Mamy tą skrzyneczkę, to ją bierzemy.
Ah, you're new to these weapons, right? Let me teach you. Well, I'm sure you already know you can equip up to 2 weapons.
No i teraz...
Try out different weapons and find a weapon that you like.
A, dziękuję. Ale no wiem, że dwie broni już możemy nosić. W każdym razie teraz jesteśmy przed możliwością wyboru klasy postaci tak zwanej. Także tutaj mamy tego zwykłego, ja bym powiedział, jak to barbarzyńca może? Tak to wygląda, ale może mieć miecz dwuręczny i sieka jak. Coś takiego możemy mieć. Możemy mieć miecz i tarczę. Czyli będziemy tarczą mogli odpychać, bronić się, zadawać obrażenia też jakieś tam. Widać, ta tarcza w przyszłości będzie miała taką magiczną obwolutkę wokół was. No, jak to woli, nie? I z tego, co zauważyłem, najlepsze jest to, że w ciągu gry możecie w każdej chwili zmienić sobie postać. Kolejna to jest tutaj dagger, tak? Czyli nożownik, sztyletownik. Ostatnio tą postacią grałem w Dragon's Dogmie i nawet, nawet się fajnie grało. Zobaczcie. O, obszarówki też ma takie różne. O, i może się też zamienić w jakiegoś wielkiego potwora. Zobaczcie. O, to jest... Nie, to jest potwór, którym walczy. Na pewno jest szybki. Na pewno jest szybki. No nie wiem, może w przyszłości. Zobaczymy też tutaj mamy łucznika. Wali z łuku, nie? No naszą długą bronią jest łuk. Też jakieś obszarówki widzę wali. Mamy też kuszarza. <laughs> Gościa, który strzela z kusz. Dwoma kuszami napiędyla, nie? I tak wyglądają jego umiejętności. W małym stopniu, żeby to wam pokazać. Też zajebiście. Mamy, to jest chyba mag, staff. Nie wiem, czy to mag, ale chyba na to wygląda. Także coś takiego możemy sobie wziąć. I jeszcze jest wand, jakiś inny mag. No nie ma jakiejś swojej nazwy, ale to... Nie wiem, czy oni się różnią. The wand is support weapon to helps you health or buff you allies. Aha, czyli leczy, daje wam buffa. Enemies maximize damage. Dobra, a ten? Ten staff plus... Dobra, no i tak to wygląda, nie? Jaką postacią tutaj sobie możecie... No ja zaczynam wam powiem standardowo tutaj od tego mieczyka. Zobaczymy. Okej. No i teraz mamy tutaj... Pogadajmy sobie z nią.
Ah, you're new to these weapons, right? Let me... Swords, great swords, and daggers are weapons used in melee.
Okej.
Swords are used with shields, so sword bind one you like.
To nam opowiada o tym, jaka broń do czego jest. Tutaj widzimy jakiegoś maga, który sobie trenuje. My możemy też sobie tu spróbować. Main menu, okej. Dobra, bo tu my jesteśmy tutaj. Tu jest map, tak? Dobra, zobaczcie, ile tutaj w ogóle rzeczy. Jakiś twierdz, nie mam pojęcia czego. Jest od groma, nie? Okej. Teraz tak, inventory. To jest taki jakby menu. Inventory, wchodzimy. Na pierwszy rzut oka jest strasznie przerażające, ale później już jest, wam wejdzie w krew. No i teraz widzicie, każdą postacią tak naprawdę możemy zagrać. Mieczyk, ubranka nasze, tu jest jakiś amulet. To są te liście, które właśnie dostaliśmy. Word, Strilla, nie wiem do czego to. Posending to left heart to forward. Coś do czegoś się przyda. Tutaj możemy być magiem, możemy mieć miecznikiem, sztyleciarzem, kuszem. Mamy te wszystkie bronie na początek dla każdej postaci. Także to jest to. Jakby ktoś pytał. Co tutaj jeszcze mamy? Zaraz to trzeba... A, mamy taką mapę. Też fajnie to wygląda. Mamy taką podświetloną mapę, widzicie? Teraz ją odkryłem dopiero pierwszy raz. Przez przypadek. Mamy taką mapę, którą w grze nam może towarzyszyć. Albo taka. Okej. Na razie wezmę taką. Dobra. Teraz tak, inventory, tak? Dobra, inventory i chcę sobie ten mieczyk wziąć, czyli zakładam go, pyk. Ok, use. Add to quick slot. A, i tu mogę sobie te bronie zmienić, widzicie? Czyli mogę mieć dwie bronie. Mogę być i łucznikiem, i miecznikiem, albo magiem. No dobra, weźmy. Zobaczmy tutaj, add item. Mamy tu jedną broń, dobra. Weźmy przykładowo łuk. Add to quick slot. Dajmy na łuk. Dobra.
Charakter info. O właśnie. I jesteśmy w menu. Dostępny equipment mamy tu. Ok. Tutaj mamy broń, której możemy używać w danej chwili. Tutaj mamy staty tej broni. Tu możemy otworzyć okno i użyć o skillach. No dobra. Teraz mamy, zobaczmy może tą broń. Co to jest za broń? Załóż. O tak. I łuk. Dobra. Co tu jeszcze mamy? Skille są, dobra. Pokazuje nam tutaj o skillach. I tu mamy... Tego jeszcze nie rozkminiłem, to dopiero w trakcie będę rozkminiał. W każdym razie to są różne skille, które możemy używać. Jak widać. Tutaj mamy jakiś using skills. Ok. Close, dobra. No i co? I tutaj mamy sloty. Zobaczcie, na jednym slocie ile mamy możliwości różnych skillów. Tu mamy jeden slot, czyli możemy zrobić sobie jedną postać taką, drugą postać jeszcze inną, czyli tę samą, ale w innym stopniu inne skille. I trzecią też inne skille. To jest zajebiste. Tutaj mamy jeszcze Unlock, jakieś perki też, ale to jest na razie od levela 15. Także to w czasie nam będą tutaj pokazywać. No i teraz tak. Dobra, weźmy tą broń. Mamy łuk, mamy rękę. Właśnie, jest miecz i ręka. Teraz walimy z ręki, tak? Czyli niepotrzebnie tutaj te bronie widzę. Może później to ogarnę z tymi brońmi. Zobaczmy jeszcze tutaj inwentory. Inwentory.
No, co z tym zrobić, to nie wiem. Właśnie o tym mówię. Chodzi mi o to, żeby to ściągnąć z tego slota, bo teraz widzicie, teraz mam miecz. No, zobaczymy inventory, charakter może, o. I teraz mam miecz, ale łuku nie mam, a chcę mieć łuk. Swap weapons. Dobra, możemy sobie zmienić, ok. A teraz weźmy łuk. To są, ok. Tu druga strona, jak to wygląda. Dobra. No ale chcę wziąć łuk. Zaraz zobaczymy jeszcze raz. Coś zmieniłem, bo jak pierwszy raz włączyłem. No, dobra, mam. Aha, łuk, mogę główną broń wybierać sobie. Dobra, muszę to ściągnąć jakoś z tego ekwipunku. Inventory i teraz łuk muszę sobie przypisać. Jaki zauważyłem bug na początek tej gry? Na przykład teraz wchodzę w inventory, chodzę sobie tutaj, widzicie, chodzę sobie, o, i zmieniam te rzeczy i już coś jest, czasami się blokuje, że nie chcę w lewo albo w prawo pójść teraz ten krzyżak, nie? To się widzę blokuje. To jest jedyny minus, który zauważyłem na razie w tej grze. Teraz nic nie mogę zrobić na przykład, nie? Add to quick slot. Dobra, to dodajmy do quick slotu. Właśnie. I widzicie, i teraz nic nie mogę zrobić. I to jest unequip. O właśnie, dobra, już doszedłem do tego, jak zrobić. I teraz muszę wyjść z powrotem. Z powrotem nacisnąć ten guzik, wejść z powrotem w inventory. I teraz chcę łuk odpiąć. I nie mogę. Chcę go odpiąć. Nie mogę. A. Nie wiem czemu. I teraz znowu, nie widzicie, nie mogę ruszyć w żadną stronę.
W żadną stronę nie mogę ruszyć krzyżakiem ani nic, żeby zmienić tylko LB albo RT, ale to też mi nic nie daje. Za każdym razem muszę wejść i wejść. No to to jest lipa jednym, nie? Pod tym względem. To jest... Tutaj jeszcze mamy jakiś management contract, co mamy chyba zrobić. Dobra. Inventory, character list. Chodzi mi o brońkę, żeby łuk. Widzicie, nie mogę tego, kurde. Move Arena. Jeszcze raz wejdźmy w inventory. A kodeks jeszcze nam się coś otworzyło. Czyli tutaj są przygody. 2 z 8. To dobra, tu mamy przygody, Exploration, Collection. Co tu jeszcze jest nowego? Kamera, Escape, Settings, ok. Weźmy jeszcze raz w inventory. I teraz tak. Na łuk chcę najechać. No i znowu się zablokowało, widzicie? To jest lipa, nie wiem czemu. No teraz chcę na łuk, o. Nie chcę tego, chcę na łuk. Pyk, pyk, ciach, pach, pach. Dobra, i teraz ściągnąć to chcę, ten łuk. Jak go ściągnąć? C2. No nie mam pojęcia. Też nam się zmieniło, czekaj, ubranko nam się zmieniło. <laughs> Także mówiłem, będzie wszystko wam pokazywał, jak wygląda na start premiery. Dobra, zmienimy tutaj wybranko. O, o to mówiłem. Będę wam pokazywał start default, swap weapon. O, i teraz jest łuk. I to. I o to mi chodziło. Dobra. Teraz mogę zmienić łuk. O właśnie, dobra, doszliśmy do tego. Tylko nie mam skillów. Dlaczego? Chyba napieprzam mieczykiem. Też nie ma skilli, zobaczcie. Coś odwaliłem. Zero skilli. Może coś zaraz zobaczmy z tymi skillami. Ach, i tu mamy te skille. No i co dalej? Mamy slot 1, jest wszystko, dobra. O co tu chodzi z tymi skillami? Nie mam pojęcia, ale jest ich mnóstwo.
Tu mamy przypisane te, co mamy aktywne. Dobra. Okej. O, i teraz mamy. Dobra, no to jedziemy. Jest łuk, jest to. Okej. Walimy.
Oh, you like that weapon? It suits you.
I to był jeden atak, to mamy teraz ten do przodu taki. O. Tu mamy jakąś trąbę. Boom. I tu mamy jeszcze coś takiego.
Not bad.
Pierdut. Oprócz tego na RT jest coś takiego. Strzał z łuku, to jest chyba łuk. Tak, to jest też kolejny łuk. I co tu jeszcze mamy? RB. Super strzał. Też z łuku.
Shall we go to Moonshade Town?
I to coś takiego. O, to jest dobre. No i tak to wygląda. Dobra, także idziemy, będziemy w trakcie te skille jakoś później ogarniać. Idziemy dalej.
Dumore, we're going to Moonshade Town. Can you open the gate?
Sure, Lottie. You'll have a good view of Whisperian on the way too.
Także jak na razie wykryłem jeden bug. Ty gościu się zamienił. Taki mały krasnal w jakiego skurczybyka się zamienił.
Have we spent too much time? Should we hurry?
No i zamieniamy się w morfa.
Whenever Gigantrite visits Whisperian, the town buzzes with excitement and energy. During such an event, you and Lottie left Whisperian's fortress to visit Moonshade Town.
Jesteśmy zajebistym tygrysem, widzę. No i zaczynamy przygodę. Zaczyna się dziać.
What's going on here? Let's go and check it out. I'll go over first. Follow me with your piton and grappling hook. Huh?
Ogólnie ta gra nie jest stworzona pod jedną osobę. Można, ale no niestety
Climb over with the...
The watchtower was destroyed by an attack. Although the path was now blocked, you and Lottie made use of the piton and your grappling hooks to continue onward.
ta gra jest stworzona pod gildię,
It looks like the cart was destroyed by artillery.
czyli znajdujecie sobie albo gildię, albo zakładacie swoją i werbujecie ludzi i macie gildię, czyli tak zwany tribe,
Who could be attacking?
swoje plemię i w ten sposób dopiero podbijamy ten świat. Ale ten drzewo zajebiście wygląda.
Oh no.
Drzewo, tutaj łuk.
Okay, Moonshade.
Dobra, walimy gościa, walimy gościa.
Watch their movements carefully. Look for an opening for a counterattack.
Dostał.
Who could have done something so horrible?
Coś się dzieje.
We use the pulley, we'll reach the town in no time.
Coś się dzieje. Jesteśmy świadkami czegoś. Ale co? Te obszarówki z daleka to jest coś zajebistego.
Moonshade Town.
Znaczy te strzelanie z łuku na przykład, bo nie musicie się zbliżać do wroga, nie? I zamieniamy się w morfa biegającego tygrysa. Fajnie wygląda. Tygrysolew.
What's happening? What do we do? We need to support Moonshade Town.
Aha, jeszcze te morfy wam chciałem pokazać. Tutaj są, ale też na razie to jest... Nie mogę nic ruszyć. Ani gałką w lewo, ani... O jest, teraz mogę ruszyć, dobra. Czyli widzicie, mamy trzy morfy. Biegacza. I każdy inny morf możecie sobie kupywać, zdobywać w grze, z tego co wiem. Na przykład ten jakiś daje 35% bonusu, nie? Mamy też latacza, które dają różne jakieś tutaj speed bonus, gildii morph, gildyjne jakieś morfy i tu mamy pływacza, dzięki któremu będziemy pływać, nie? Dobra, są jakieś jeszcze specjale jeszcze jakieś są, które takie jakby chibi, które koło was chodzą i one też coś dają. Efekt, jakiś jump, tylko na razie put me down. <laughs> Weźcie sobie, wyobraźcie coś takiego. O! To jest dobre. Tego też jest mnóstwo w grze. Co tu jeszcze mamy? Jakieś inne, kurde. Patrzcie na to. Skarabeusze jakieś. To wszystko może z wami chodzić, nie? Takie ala Chibidino. Chyba. Te to nie wiem. Te to nie wiem. Czy to są potwory, czy co. Ale na pewno te wcześniejsze to były... To mogą za wami chodzić. Dobra, specjal. No i mamy morfy. Aktualnie mamy takiego morfa. Taki morf, zajebisty. Saber Talon. Co tu możemy? Możemy sobie tutaj zmienić. Albo takim wilkiem. No, gałką sterowanie jest trochę zbagowane. To jest też zajebiste, zobaczcie. Tylko one są na razie chyba niedostępne. Te są dostępne. Uuu. Growing Points. Add the Singer Morph. Można go jeszcze desingować. Ej, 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 powoli, bo gałka lata mi w tej we w tej jak szalona, wiecie? Pokażę wam, chcę jeszcze wszystkie te morfy. Dostępne mamy trzy z tego co widzę. Coś takiego.
Muszę uważać na gałkę, bo jest zbagowane. Coś takiego. To mamy dostępne, akurat tym to się zamieniamy. Zajebiście to wygląda. To też wygląda zajebiście. Są jeszcze takie. Taki wilk. Na razie dostępne. Oczywiście będą różne, bo wiadomo jak to w tego typu grach, nie? Będą wymyślać. Ale to i tak zajebiście to wygląda. Zobaczcie na coś takiego. Oh shit. Oh shit, motherfucker. O, ten to jest zajebisty. Prawdziwy tygrys, szablozębny. Albo coś takiego. O. Pantera. Czarna pantera. Ale zajebiste są te <laughs> na których możecie jeździć. Dobra, bo tutaj mi się... Czekajcie, to było. Kurak jakiś. Tutaj jakiś kurak też fajny. <laughs> Tutaj mamy takiego tygrysa, zajebisty. Tego Lion, Shadow Lion, tego można było kupić, jak kupiliście pakiet taki teraz, który był dostępny, free to play. Mogliście kilka dni wcześniej zagrać i tego właśnie zgarnęliście, nie? Taki ptaszor. O, to jest jeszcze lepsze. Co morf to lepszy. Na króliku możecie jeździć. Na króliku możecie jeździć. Dobra. Specjale jakieś? Są te specjale. Dobra, to jest dash. Co tu jeszcze było? Powiedzmy, że sobie chcę wybrać tego, tak? Wybierzmy go. Add the morph. Tak, i teraz się tego. Czyli na początek mamy trzy dostępne. Wilka, ale ten jest zajebisty. Dobra. Gildie, glidę, nie wiem, co to jest. Jakieś latacze z tego, co widzę. Czyli w takie coś możemy się zamienić. No tu jest, to jest ten właśnie z tego dodatku. Early Access można było ogarnąć. Kruki. Takie kruki różne. O, to jest fajne. To jest jeszcze lepsze. Zobaczcie, jaki to efekt taki cząsteczkowy zostawia. To fajnie wygląda. Orzeł. Polski orzeł. Stany Zjednoczone orzeł. Afrykański orzeł. Same orły. Latający pingwin. <laughs> Jak chcecie łabądka, możecie łabądkiem też pofruwać. Dobra. Różnego rodzaju łabądki. O, to jest super latacz. I to jest, wszystkie te latacze są, mówię, dostępne, możecie sobie kupić. Czy tam zdobyć w grze za jakieś questy. O, to jest coś zajebistego.
Na sam początek, nie? Później i pływające. Później to wiadomo, będą cały czas dodawać nowe, żeby kupywać, żeby zdobywać, także to nie jest, że to już będzie na stałe, to zawsze. Dobra, patrzymy, jakie są pływacze. Pływacze mamy dostępnego na razie tylko takiego. Okej. <laughs> Wydra niezła. I teraz tak, mogą być jeszcze tak. Taka. Też fajna. Taka. Ta też zajebista. O, takiego żółwia możecie się zamienić. Też super sprawa. Tu taki żółwik. O, to jest niezłe. Takim czymś se pływacie. <laughs> Ognisty żółwik. O, wydra faraon. Coś wspaniałego. O kurde, ale fajne bajery są naprawdę. O, to też jest z tego dodatku właśnie. Takiego mogliście sobie zgarnąć pływacza. No i dobra, także tak wyglądają te rzeczy, jeżeli chodzi o te morfy, nie? A my lecimy dalej.